Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Witajcie w drugim odcinku. Także no już trochę ten silnik wyczyściłem, rozebrałem. No i dzisiaj zrobimy wgląd. Także zbyt wesoło no nie jest przy tym silniku. Ten silnik po prostu ktoś zajeździł totalnie. Zaczniemy tak, jakaś podkładka nieoryginalna, z czegoś tam dorobiona. Po głowicy tutaj widać, że już albo rozleciało się łożysko na wale, albo pierścienie, bo jest po prostu tutaj powbijane po starym jakimś zatarciu. No tłok też tutaj ktoś, o, bo mi się posypuje. Też ktoś chyba tłok niedawno tutaj kupował, wymieniał, ale też jest trochę poobdzierany. I no kolejna no głowica niestety ma takie luzy, że się nadaje jedynie tylko do szlifu. Nie głowica, tylko cylinder. No w środku jakiejś tam za bardzo tragedii nie ma, ale niestety jest tak tutaj jest wyjechana tuleja, że po prostu tutaj jest próg, nawet widać gołym okiem tutaj jest próg, także no to się nadaje do szlifu. Razem z nowym tłokiem by było trzeba zrobić. A tutaj jeszcze jest, by było trzeba to kupić albo to przerobić pod jakiś inny gaźnik. Także to też jest do wymiany. I no a tu zapłon wyciągnąłem na zapłonu, no nie stwierdzę, czy jest dobry, czy nie. No tu w silniku też brakuje parę śrub. Silnik na pewno był rozbierany, no to jest bez dwóch zdań.
Kolejnym to są luzy na wale, także są tragiczne. No tutaj też coś było, coś kombinowane na wale było, bo jest po prostu tutaj ta tulejka objechana. Także coś się tu musiało dziać. No tutaj tak samo to jest coś zaszlifowane, bo pewnie ktoś tutaj to poobijał. Jak wybijał, może kartery zbite jest. No a wał niestety jest taki rozklekotany, że jedynie się nadaje do przekucia. To jest po prostu złom. Do niczego się kompletnie nie nadaje. No jeszcze nie wiem, jak jest reszta tego silnika w środku, jak wygląda, jeszcze z tamtej strony nie rozebrałem. Zobaczyć sprzęgło, może sprzęgło też jest jakieś rozpieprzone, rozklekotane, może skrzynia też być może jest też jakaś zajechana, może mieć jakieś powycierane zębatki czy coś w tym stylu. No tego jeszcze nie rozbierałem, no muszę to niestety flexem zaszlifować, żeby można było w ogóle rozebrać silnik. Tak więc no na tą chwilę no nie wygląda to za ciekawie. Tak więc nie wiem, czy ten silnik będę w ogóle reanimował. A tutaj też jest ta kopajka, jest tutaj ten frez jechany. Tutaj jakaś chyba kopka na to od komara była, to samo ta pokrywa. Ktoś coś tutaj dorobił, to też jest chyba było z komara przekombinowane. Tak więc no zajechany silnik doszczętnie. I no najgorzej ten wał, no niestety nowego wału nie idzie dostać. Jeśli gdzieś są jeszcze jakieś oryginalne wały i nowe, no to na pewno 1000 zł kosztują. Tak więc no sam wał gdzieś by było trzeba dostać. No i szlif z nowym tłokiem i dostanie tego wału. No to gdzieś można powiedzieć po najtańszym koszcie. To jest około 300 zł, żeby to wymienić. No jeszcze ogólnie sam zapłon nie wiadomo, czy jest dobry i czy te cewki i tak dalej są dobre. No i no, można się pozbyć starego zapłonu, można tutaj zapłon zastosować ze skutera, tak jak zrobiłem to w swoim silniku i nawet to działało. Tak więc można by było to przerobić, ale to jest też koszt. Na pewno gdzieś ze stówę by wszystko kosztowało, jak nie więcej, żeby ogarnąć zapłon. No i jeszcze ewentualnie no co, no trzeba było tam to poprzerabiać na inny gaźnik, bo tam to też jest rozpieprzone. Tak więc nie wiem, no silnik ja na pewno któryś dzień go rozbiorę i będę wiedział, co tam się w środku jeszcze dzieje.
No ogólnie masakra, no niestety. No tu niby luzów na tym wałku tutaj napędowym nie ma wyczuwalnych. Tak więc może chociaż skrzynia chociaż może cała będzie. I no to też na tym wałku są dosyć duże luzy. Być może ktoś tam podkładki nie zastosował. No to chyba nie powinno, mi się wydaje, tak aż latać. No dobra, no na razie na tyle. Także na razie to jest, można powiedzieć, zajechany złom, trup. No, co dalej z niego będzie, to nie wiem. Na pewno, tak jak wspominałem, rozbiorę, zobaczymy. No nawet po wyczyszczeniu nawet fajnie silniczek wyglądał, ale jak już widziałem, że są luzy na wale i zobaczyłem, że wał jest taki rozpieprzony, no to masakra. I no co jeszcze wspominając, no jeszcze jakby chciał ten silnik odratować, no niestety trzeba wszystkie wymienić łożyska, uszczelniacze i no nie wiadomo właśnie jak tam jest to sprzęgło jeszcze, może jest też zajechane, może nie działa i tak dalej. No mówię, no tutaj też zębatka znowu zdawcza do wymiany, to jest kolejna. Dobra, także chyba na razie na tyle. No i zobaczymy, co będzie. Jeszcze nakręcę jeden filmik, jak już to wszystko rozbiorę. Zobaczę, co się tam dzieje w środku. No i postanowię, co dalej z tym silnikiem. Jeśli się nie będzie go opłacać w ogóle reanimować, no to pójdzie na żyletki. No dobra. Także trzymajcie się. No i do kolejnego filmu. Cześć.
In a time of global crisis, when the robots threaten the world, and of heroes they decided for the end of the bloody war, they succeeded with.